Witam serdecznie. Witam serdecznie sprzed Sądu Rejonowego w Tychach. Witam serdecznie. Tak jak widzicie, Sąd Rejonowy Tychy. I już mówię, dlaczego tu jestem. Witam serdecznie. Zobaczcie, Sąd Rejonowy Tychy. Zobaczcie. Sąd Rejonowy Tychy.
No ale tu dużo było młodych, wiesz?
To jest powód, dlaczego tu przyjechałem. Dowiedziałem się o takiej po prostu sytuacji. Przed samym sądem, przed głównym wejściem do sądu. Zobaczcie. Zobaczcie, Sąd Rejonowy Tychy. I to taka sytuacja. Zobaczcie, jaki mamy super wymiar sprawiedliwości. Proszę panią, co tu się dzieje? Co to jest w ogóle? Gnębicie tego człowieka w sądzie? Zobaczcie. Sąd Rejonowy Tychy. Samo główne wejście. Może jeszcze coś tam. Ale dzień dobry. Ja chciałem zapytać, ta instalacja Obywatel Wyklęty, to co to jest?
No facet tu mieszka i protestuje.
Ale mieszka w tym, w środku? Ale od, od dawna ta sytuacja ma miejsce?
Od ósmego lipca. Od ósmego sierpnia tamtego roku.
Od ósmego sierpnia tamtego roku przez blisko rok czasu człowiek mieszka pod sądem?
No.
Ale nie, pan żartuje.
No nie no, mówię szczerze. No niech się, bo pan zapyta, nie wiem czy jest w środku, czy...
I... Dobra, w porządku, zszokowany jestem.
No, my również.
Halo? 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 Słuchajcie, od ósmego sierpnia ubiegłego roku to jakiś gościu mieszka pod sądem. Halo? Nie no, to, to są jaja jakieś. Chyba poszedł sobie coś zjeść, ale słyszeliście, pracownik ochrony mówi: halo? Halo? Halo?
A przepraszam najmocniej jeszcze. Halo, przepraszam. Halo? Halo? Proszę pana! Nie, to jest jakiś absurd. Kosmiczny absurd. Wyobrażacie sobie, że przez prawie rok czasu mieszka człowiek pod sądem? Ja sobie tego nie umiem wyobrazić. To jest pierwsza taka sytuacja w Polsce. Pokażemy kanciapkę ochrony. Proszę. Taka sytuacja. Sąd rejonowy Tychy. Człowiek mieszka prawie rok czasu pod sądem w budzie jakiejś, na jakichś patykach zamontowanych. I przykryte to jest brezentem. Przepraszam najmocniej. Ja chciałem zapytać, ten człowiek, który mieszka pod sądem, to czy prezes po prostu jakoś pomagał temu człowiekowi? Ktoś się nim interesuje? Czy on w ogóle żyje?
Chce, to strajkuje, no proste, no.
No ale tu była jakaś policja albo straż miejska?
To już nie jest resort. Byli z mopsu.
I co? I nie chce, pan nie chce pomocy.
Nic.
A w jakim wieku jest ten człowiek?
Sześć lat.
sześćdziesiąt lat, a wiadomo jakie ma problemy albo jaką sprawę ma? To jest rodzinna, karna, czy...
Ja nie wiem, o co chodzi. Powiem szczerze, nie mam pojęcia. Nie wiem, o co to chodzi. Najlepiej z nim rozmawiać.
I tego nikt nie usuwał, tak? Tego baraku.
No policja tam kiedyś tam próbowała, czy coś tam. On to ma wszystko nagrane. Na internecie ma swoją stronę, tam ma wszystkie filmiki ponagrywane.
Mhm. Dobrze, a jak imię, godność tego pana?
Kurczę. Popatrz pan. Yy, Marciniak. Marcin.
Pan Marciniak, tak? Czyli
No wystarczy, że Marciniak, który yy, strajkuje pod sądem Tycha i wyskoczy.
od, od ósmego sierpnia ubiegłego roku mieszka tutaj pod sądem.
No.
I zimę też całą przekablował.
Dokładnie.
A jakieś ogrzewanie, coś tego?
No jakieś, nie wiem, to są takie wojskowe chyba te śpiwory, czy coś takiego cieplejsze, czy termofor jakiś.
Dobrze.
Termos tam ma.
Dobrze. Dziękuję uprzejmie.
Panie Marcinie,
A kiedy go pan widział żywego?
dzisiaj trzy razy.
Halo? A jak którędy on wchodzi? Od tyłu?
Panie Marcinie,
Halo, żyje pan? Dobrze, dziękuję uprzejmie.
dobrze poszedł.
Powiem wam, dla mnie kosmos. Trzeba będzie się zapytać pana prezesa sądu, co to się stało, że człowiek jest tak zdesperowany, że tyle czasu mieszka pod sądem w takiej budzie. Także w najbliższych dniach będzie jakaś informacja o tej sprawie. Ja was żegnam i życzę każdemu miłego dnia. Pozdrawiam, Paweł z tej strony.